Marek Krzyż, dzień dobry Państwu. Gościem poranka w Silesii24 jest pan Łukasz Komoniewski, prezydent Będzina. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Trzecia kadencja, drugi raz w pierwszej turze i z wyborów na wybory no coraz lepszy wynik. Pan jest takim znakomitym prezydentem, czy po prostu przywykli ludzie w Będzinie do pana mówią, niech będzie, bo jest fajny.
Panie redaktorze, no powiem tak, czy jestem znakomity, to nie mnie oceniać, natomiast liczę głęboko na to, że mieszkańcy po prostu doceniają to, co w Będzinie udało się przez te lata zrobić, jak również skrupulatnie obserwują te zapowiedzi i przede wszystkim wywiązywanie się ze składanych obietnic, co robimy i że to są te elementy, które, krótko mówiąc, poprawiają jakość życia w Będzinie. Później to się przekłada na wynik wyborczy, no, który, powiem tak, no, mnie osobiście cieszy, tak.
Nie dziwię się wcale. A może jest po prostu w pańskim przykładzie coś, co dowodzi tej tezy, że 4 lata w samorządzie to jest stanowczo za mało, żeby cokolwiek zrobić. Tych kadencji musi być więcej, to wtedy można właściwie ocenić samorząd.
Wydaje mi się, że <clears throat> w 100% pan ma rację, tak, no 4 lata to niestety jest za krótko. Sam proces inwestycyjny w naszym kraju, no niestety jest troszeczkę przydługi, więc zawsze jest potrzeba troszeczkę tego czasu więcej. Myślę, że 4 lata to przeważnie w większości samorządów, w tym również w Będzinie, to był taki okres, kiedy mocno przygotowywaliśmy się do samego procesu inwestycyjnego i nie mówię tutaj tylko o tych twardych projektach, ale również o miękkich. Kolejne lata to były te lata, kiedy po prostu te pomysły są wdrażane w życie, aczkolwiek chyba najważniejsze jest, żeby mieć spójną strategię całości, gdzie chcemy dojść i jak to wszystko ma wyglądać, kiedy skończymy, tak?
Mówi pan, że <clears throat> tajemnica sukcesu tkwi w tym, aby złożyć obietnicę i ją zrealizować. No więc tak, budowa plaży miejskiej, bulwary Przemszy, rewitalizacja kamienic centrum. Serio? Bo to wygląda tak, jak pan chciał zrobić z tego Będzina Sandomierz.
No, ja powiem tak, no, fajnie by było, jeżeli mieszkańcy Polski podawaliby gdzieś Będzin za wzór, tak? Nie będzie mi przeszkadzało, <laughs> jeżeli będą nas wymieniali razem z Sandomierzem czy jakąkolwiek inną miejscowością, ale przede wszystkim, żeby mieszkańcy Będzina mieli powody do zadowolenia, żeby byli dumni ze swojej miejscowości, żeby każdy, niezależnie czy jest trochę młodszy, czy trochę starszy, Mógł w tym mieście znaleźć coś, co go interesuje. No i dobrze się w nim czuł. Rzeczywiście plany są ambitne. Plaża już w znacznym stopniu została zrealizowana. Mamy jeszcze kilka projektów, które będą, że tak powiem, uzupełniały tą funkcję. Remont kamienic, o których Pan wspomniał. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku rozpoczniemy proceduralnie tak przygotowywanie się do tej inwestycji. Nie wiem, czy uda się rozpocząć fizycznie pracę, ale na pewno przyszły rok to będzie ten rok, w którym będziemy oddawali już do użytkowania. Jest sporo takich budynków, które wymagają tej termomodernizacji. No i myślę, że też dzięki temu, oprócz samego komfortu mieszkania dla osób z tych budynków, no to też i estetyka i wizualność miasta się zdecydowanie poprawi.
Muszę pana dopytać, bo tam byliśmy z kamerą wczoraj. Plaża jest fajna, tylko jak na każdej plaży powinno być trochę wody.
Trochę wody, tak. Mamy rzekę, więc ta woda jest. Jest w planach rozbudowa tej plaży miejskiej, obudowę miejskiego basenu. No i myślę, że ten basen w momencie, kiedy powstanie, tężnia solankowa plus jeszcze kilka rzeczy, które pan redaktor pozwoli, że nie zdradzę, bo są jeszcze w fazie przygotowań i w odpowiednim momencie będziemy je Państwu zdradzać. To będzie taki kompleks, który już całkowicie będzie zrealizowany w 100%, ale myślę, że po liczbie osób, które odwiedzają tą plażę, niezależnie czy to jest dzień tygodnia, czy weekend, plus te wszystkie imprezy, które staramy się organizować, żeby ten czas ludziom jak najmilej zorganizować, no świadczy o tym, że to był dobry pomysł.
To będzie cytat z pana. Najbardziej boję się decyzji ustawodawcy, które mogą wpłynąć na wydatki miasta. Strachy na lachę, czy pan to widzi?
No, ten rok jest chyba najlepszym takim przykładem. Porównując rok do roku, wydatki na oświatę w Będzinie w tym roku wzrosły o ponad 9 milionów złotych. Jeżeli to będzie postępować z roku na rok i będą nam dokładane obowiązki, natomiast nie będą szły za tym pieniądze, albo wręcz te pieniądze będą na poziomie lat poprzednich, no to niestety będzie bardzo trudno w samorządach. No pewnie pierwszą decyzją, którą nie tylko ja, ale też i wiele koleżanek i kolegów samorządu będzie musiała podejmować, to przede wszystkim redukować inwestycje. Tak? W momencie, kiedy te inwestycje będą redukowane, no to myślę, że no, to nie jest żadną tajemnicą. Tak? Jak nie ma inwestycji, to trudno jest przyciągnąć do miasta potencjalnych inwestorów. Wtedy no, gospodarczo te miasta są wygaszane. I boję się, że to będzie taki czarny scenariusz, gdzie tak naprawdę samorząd będzie realizował te zadania, które no, są przypisane do roli państwa.
A jak pan sobie poradził, a propos, skoro przy tym jesteśmy z rekrutacją, z naborem, bo to jest pana gorący temat w tej chwili w takich dyskusjach municypalnych.
Powiem tak, nie wiem, czy Będzin ma to szczęście, tak, ale no nie jesteśmy miastem na prawach powiatu, więc u nas rekrutacja do szkół średnich przeprowadza Starostwo Powiatowe w Będzinie. Wiem, że tam również występują różnego rodzaju problemy, bo to nie jest kwestia bardzo często tego, że brakowałoby ewentualnie personelu w samorządzie, żeby dzieciom zorganizować klasy, tylko brakuje przede wszystkim miejsc w budynkach, brakuje pieniążków na to. Takie mówienie, że można było gimnazjum przemienić na szkołę średnią. No, proszę Państwa, no, ławka dla gimnazjalisty to nie ta sama ławka, co dla licealisty, tak? Nie wiem, choćby nawet same łazienki, odnowienie tych budynków, no plus, co za tym idzie, no, wynagrodzenie samej kadry i po drodze jeszcze wiele, wiele, wiele innych czynników. No to wszystko kosztuje, tak? A my jesteśmy cały czas na tym etapie, że ktoś kiedyś wycenił to 10 lat temu na 100 zł i wciąż jesteśmy na stawce 10 zł. No niestety ceny idą, powiedziałbym, galopują do przodu i coś, co kiedyś było wykonywalne za 100 zł, dzisiaj nie jest możliwe. W Będzinie jest wiele takich przykładów, gdzie zestawiając subwencje i wydatki miasta są szkoły, które, jeżeli chodzi o subwencje, pokrywają nasze potrzeby tylko w 15%.
Panie prezydencie, ale pani minister mówiła, a pan minister powtarza. Były 4 lata na to, aby się oswoić z pomysłem rządu. Było wiadomo, że gimnazja będą wygaszane, że te roczniki dwa się zejdą w jednym miejscu. Nie przygotowały samorządy, to one są winne,
Oczywiście tak, ale też myślę, że wszyscy z Państwa to pamiętają, pan redaktor też, pani minister zwłaszcza. Bardzo głośno podkreślała to, że
że będzie za darmo.
za tym będą szły pieniążki. Oczywiście przekonywała do słuszności tej reformy, na to przyjdzie czas, żeby ją ocenić. Myślę, że nawet już pomału można się o tą ocenę pokusić. Natomiast były deklarowane środki finansowe. Dzisiaj ta narracja uległa całkowicie zmianie i nie dość, że obarcza się samorząd winą za jakość tej reformy, jak ona została przeprowadzona, to jeszcze obarcza się nas skutkami finansowymi, twierdząc, że powinniśmy przewidzieć i wszystko sfinansować, tak? No to w takim razie to może najlepszy pomysł byłby taki, żeby to nie rządy przeprowadzały reformy, tylko samorządy, tak? Skoro my mamy przewidzieć, wymyślić i zapłacić za to, to wydaje mi się, że to jest troszeczkę tak niezbyt elegancko. To jest tak, jakby ktoś przyszedł do Państwa domu i wybrał Wam meble, pomalował ściany i oczekiwał od Państwa tego, żeby kazał za nie zapłacić i oczekiwał tego, że będziecie zadowoleni.
I kazał za nie zapłacić jeszcze.
Tak?
Panie prezydencie, no to skoro pan już wie, ile pan dopłacił do systemu oświaty w mieście, to może pan już też policzył, ile pana będzie kosztowała obniżka podatków dla najmłodszych.
Jesteśmy w trakcie liczenia, ale to niestety będzie też kilka milionów. Tak? Mówię niestety, dlatego że te budżety samorządu nie są aż tak bardzo elastyczne. Tak?
A takiej nadziei w panu, że ci młodzi ludzie tę nadwyżkę skonsumują u pana w usługach i towarach, nie ma takiej nadziei u pana?
Oczywiście no, <laughs> ta nadzieja jest, aczkolwiek wolałbym jednak planowanie budżetu opierać na czymś bardziej stabilnym niż tylko moja nadzieja, tak? I wolałbym, żeby to były mechanizmy ekonomiczne, które są ugruntowane, przewidywalne, tak? A Ponad wszystko, żeby one były stabilne, tak? One nie mogą się zmieniać tak na dobrą sprawę co chwilę, gdzie ktoś wymyślił jakiś pomysł, nie polemizując z tym, czy lepszy, czy gorszy, to samorząd ma sobie wymyślić, ktoś do jednej kieszeni wkłada mi 20 zł, z drugiej wyjmuje mi 200 zł i każe mi po drodze przewidzieć, że to będzie w takiej formule i mam znaleźć dodatkowe źródło finansowania na podstawowe rzeczy, tak? Bo to nie są rzeczy. My jako samorządowcy staramy się pozyskiwać środki zewnętrzne, żeby realizować inwestycje i wydaje mi się, że jesteśmy w tym bardzo skuteczni, tak? Ale nie możemy do tego jeszcze poszukiwać źródeł finansowania na podstawowe obowiązki, które wynikają, no, nie chcę używać tutaj dużych słów, ale choćby nawet z konstytucji, tak?
Czytam jeden z wywiadów z panem, w istocie ankietę, i pan tam na jedno z pytań odpowiada, a pytanie brzmi, o czym marzę? Marzę o dobrych stosunkach ze starostwem powiatowym. To jest naprawdę marzenie prezydenta Komoniewskiego?
No to, panie redaktorze, to powiem tak i wszystkim Państwu, że warto marzyć, bo marzenia się spełniają, tak? Dzisiaj wydaje mi się, że te relacje są bardzo pozytywne. Wspólnie staramy się zrealizować kilka projektów. Jesteśmy już na etapie tak na dobrą sprawę wykonawstwa. Więc powiem tak, to marzenie, nie wiem, czy było na tamten czas składane w sposób zachowawczy, ale zrealizowało się i ja <laughs> jestem zadowolony.
Spełniło się.
Teraz marzę o innych rzeczach.
O czym?
Przede wszystkim o tym, żeby jeżeli ktoś dokłada panu zadań i obowiązków, szły za tym pieniążki, tak? Mam nadzieję, że to uda się zrealizować i niezależnie jaka opcja będzie rządziła w tym kraju, będziemy mieli ekonomistę z prawdziwego zdarzenia. Jeżeli chce kupić coś, co kosztuje 200 zł, to przekaże na ten cel 200 zł, a nie 20 zł, no bo to <laughs> chcę, no nie chciałbym wyjść na człowieka małej wiary, ale tak się nie da.
Dobre miasto to jest miasto, które ma być konkurencyjne w warunkach życia. To też jest cytat z pana. Jak to Będzin robi?
To tak jak powiedziałem wcześniej, staramy się tak na dobrą sprawę we wszystkich obszarach znaleźć takie elementy, które będą odpowiadały potrzebom różnych grup wiekowych i tych mieszkańców, którzy postanowili związać się z Będzinem, czyli żeby było trochę rzeczy dla tych najmłodszych, trochę starszych, dla tych jeszcze bardziej starszych, żeby każdy mógł spędzić swój wolny czas i żeby ta przestrzeń, która go otacza, to najbliższe otoczenie było mu przyjazne i takie, które, krótko mówiąc, powoduje uśmiech na buzi. Bo zadowoleni ludzie to jest chyba najlepsza forma marketingu, tak? O tym się wtedy rozmawia, często się podaje takie miejsca jako przykład, wzór. I zatem też przychodzą inwestorzy, tak? Którzy chcą być w takich miastach, gdzie ludzie są zadowoleni. Oczywiście do tego wszystkiego dochodzą takie elementy jak dobre wykształcenie tych osób, odpowiednia kadra, żeby osoba, która prowadzi działalność gospodarczą, nie musiała zbyt daleko szukać tych osób.
Oczywiście mamy to wszystko, ale staramy się pilnować tego, żeby ten klimat po prostu w Będzinie był jak najlepszy i tym przyciągać nowe osoby, zarówno te, które będą w mieście inwestowały, jak również te, które postanowią się związać z miastem, kupić mieszkanie, wybudować dom i zostać z nami na stałe.
Nie wyludnia się panu Będzin?
Oczywiście pewnie jakby statystycznie policzyć, to delikatnie nam liczba mieszkańców spadła, ale cieszy to, że z kolei napływ młodych ludzi, zwłaszcza młodych ludzi, jest na wysokim, zadowalającym poziomie. No niestety nasze społeczeństwo jest coraz bardziej wiekiem zaawansowane, tak? Przyrost narodzin no nie jest, powiedziałbym, taki, żeby ten trend odwrócić. Aczkolwiek przez ostatnie lata u nas nie było tutaj jakichś bardzo złych rzeczy. No może jedną z takich decyzji to były te czasy minione, kiedy marzyłem o dobrych relacjach z powiatem i likwidacja między innymi oddziału ginekologiczno-położniczego w Będzinie. Poprzez to no, w Będzinie niestety żadne dziecko nie ma szansy się już urodzić. Mam nadzieję, że to będzie też ten jeden z tych elementów, które w perspektywie czasu uda się odwrócić i z powrotem wrócić do tego, że w Będzinie będą rodziły się dzieci. Tak?
Będzin zaprasza. Ma plażę, ale nie tylko plażę. O czym zapewnia Łukasz Komoniewski, prezydent Będzina, nasz dzisiejszy poranny gość. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za spotkanie.
Dziękuję.
Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.